Siemandero, moi drodzy, dzisiaj sobie pomówimy o Małym Księciu. Jest to streszczenie, więc jeżeli chcecie coś porobić ciekawszego, to odpalcie sobie jakąś gierkę albo poróbcie coś ciekawszego w międzyczasie. Ja będę wam opowiadać o lekturze. A jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie lajka, subskrypcję, jakiś miły komentarz. Dobra, zaczynamy. Wszystko zaczyna się od opowieści narratora, który jest pilotem, ale jako dziecko chciał zostać malarzem. Jak mały sześciolatek nauczył się o wężach, to spodobały mu się węże boa. Narysował węża boa, który połknął słonia. No i jak pokazał ten rysunek, to każdy widział zamiast węża wielki kapelusz. Dorośli mówili, żeby zaczął się uczyć czegoś ciekawszego niż rysować. Jakieś dziwne węże. No to się uczył i został pilotem, ale trochę mu odbiło i robi taki test. Gdy ktoś widział na rysunku kapelusz, to rozmawiał z nim o polityce lub golfie, a jak węża boa, to o puszczach i o przygodach. No ale mało z kim mógł tak otwarcie porozmawiać. Czuł się, że większość czasu jest samotny. Raz zepsuł mu się samolot nad Saharą. Naprawiał go cały dzień, ale coś się nie udało i położył się spać na piasku wieczorem. Budzi się rano, a tam mały dzieciak prosi go, żeby narysował mu baranka. Trochę dziwne, przecież skąd się biorą dzieciaki na środku pustyni? Hello! No ale problem był taki, że pilot nie potrafił rysować nic więcej poza wężami boa. No to narysował mu węża, który zjadł słonia i wyglądał jak kapelusz. No i chłopiec poznał boa, który połknął słonia, no i dodał, że on chciał baranka. Na to pilot narysował tego baranka, ale no chłopcu cały czas coś nie pasowało. No tutaj baranek był za chudy, tu ten, ten jest chory. No to pilot w końcu się wkurzył i narysował skrzynkę i naściemniał małemu księciu, że w tej skrzynce jest mały baranek. Co najlepsze, chłopiec nie miał już problemu z tym wszystkim. Trochę dziwny ten chłopiec, ale mniejsza. No, chłopiec nareszcie się przedstawił pilotowi. Okazało się, że jest małym księciem, który, jak to sam powiedział, pochodzi z innej planety, która ponoć jest tak mała, że jak idzie się prosto, to nie zajdzie się za daleko. W czwartym rozdziale przenosimy się sześć lat do przodu, kiedy to narrator jest już dawno, dawno po spotkaniu z małym księciem. Chce napisać o nim książkę, o tym, co mu opowiedział i o tym, co mu pokazał. Kupił farby i kredki, żeby narysować swojego starego przyjaciela, jednak mało co już pamiętał, bo było to dawno i dodatkowo mały książę mało co tłumaczył. Planeta, z której pochodzi mały książę, była bardzo mała. Dodatkowo niewiele większa od sam- niego samego. Dlatego badacze z Ziemi nie nazwali ją planetą, lecz po prostu asteroidą i nazywała się ona B sześćset dwanaście i w roku tysiąc dziewięćset dziewiątym odkrył ją turecki astronom, jednak na początku nikt nie chciał mu uwierzyć, ponieważ był dziwnie ubrany, ale jak ubrał garnitur, to wszyscy nagle mu uwierzyli. Mały książę opowiedział pilotowi o problemach z baobabami, które są dużym zagrożeniem dla całej planety, ponieważ przebijają jego planetę na wylot i mogą w końcu doprowadzić do jej zniszczenia. Tym samym bardzo cieszy się, że baranek, którego narysował mu pilot, będzie zjadał małe baobaby.
Jednym z ulubionych zajęć małego księcia było obserwowanie zachodów słońca, a z racji tego, że jego planeta była bardzo mała, to wystarczyło, że zrobił kilka kroków i tym samym widział kolejny zachód słońca. Mały książę zastanawia się, po co w zasadzie są potrzebne kwiatom kolce. Pilot odpowiada, że kwiaty wytwarzają kolce, ponieważ są złe i nie chcą być dotykane. Mały książę uważa, że pilot wali w kietę i tak naprawdę kłamie. Mały książę uważa, że pilot wali w kietę i tak naprawdę kłamie. Pilot mówi, że go to nie obchodzi i że musi naprawiać ten głupi samolot, bo już siedzą na pustyni pięć dni i kończy się woda. Mały książę zarzuca pilotowi, że zachowuje się jak dorosły i zastanawia się, czy przypadkiem jego baranek nie zje jedynej róży na jego planecie. Mały książę zaczął dużo o tym myśleć, aż zrobił się bardzo smutny. Pilotowi zrobiło się wstyd i tym samym chciał jakoś pocieszyć chłopca. Zatem ukołysał go do snu i obiecał, że narysuje barankowi kaganiec, a róża dostanie zbroję, żeby jej nie pogryzł. Ponoć róża małego księcia wykiełkowała nagle, wśród innych kwiatów rosnących na jego planecie. Chciał być najładniejszym kwiatem, no i taka właśnie była. Niestety była bardzo roszczeniowa, nie grzeszyła skromnością, zawsze wieczorami kazała się przykrywać kloszem, bo było jej zimno, a poza tym bała się, że się przeziębi. Raz mały książę złapał różę na kłamstwie i od tamtego momentu już jej nie wierzył. Mały książę postanowił uciekać ze swojej planety. Wyczyścił wulkany, wyrwał baobaby, pożegnał się z różą, ta go przeprosiła i powiedziała, że go kocha, po czym kazała odejść małemu księciu, bo była zbyt dumna. Więc mały książę opuścił swoją planetę wraz z wędrownymi ptakami. Postanowił odwiedzić sąsiedne mu asteroidy. Na pierwszej mieszkał król, który mówił, że jest absolutnym władcą i nawet gwiazdy się jego słuchają. No to mały książę poprosił króla, żeby zrobił zachód słońca, bo bardzo chciał go zobaczyć. Na co władca powiedział, że gdyby to zrobił, mógłby to zrobić, ale to jest nierozsądne. A jak król podejmuje nierozsądne decyzje, to może dojść do buntu i dopiero wieczorem to sprawi. Mały książę widział, że król jest dość dużym farmazonem, więc chciał już sobie iść dalej, ale król chciał go mianować ministrem sprawiedliwości. Jego zadaniem będzie sądzenie jedynego na planecie szczura. No, no to mały książę powiedział, dobra, nara, czubie i tyle. Na kolejnej planecie mieszkał próżny, który poprosił małego księcia, żeby ten go oklaskiwał, a ten dziwny typ kłaniał się i cieszył, że ktoś go oklaskuje. Mały książę trochę poklaskał, ale mu się to znudziło i sobie już to darował. Mały książę postanowił oczywiście odejść. Kolejna planeta zamieszkiwana była przez pijaka. Kiedy mały książę zapytał go, dlaczego pije, to ten odpowiedział mu, że jest mu wstyd. A kiedy książę zapytał się, czego się tak naprawdę wstydzi, to pijak powiedział mu, że tego, że pije. Mały książę tą planetę również opuścił. Na kolejnej planecie siedział bankier, który ciągle liczył swoje gwiazdy, nie miał czasu na nic innego, mieszkał na tej asteroidzie już pięćdziesiąt cztery lata i tylko trzy razy oderwał się od pracy. Raz kiedy chrabąszcz robił hałas, było to dwadzieścia dwa lata temu, drugi raz jedenaście lat temu, kiedy dostał ataku reumatyzmu i teraz, gdy pojawił się mały książę, który chce zrozumieć, jaką bankier ma korzyść z posiadania pięciuset milionów gwiazd. O na to, że jest bogaty i to mu wystarczy.
Mały książę poszedł dalej, na kolejnej planecie była latarnia miejska i latarnik. Książę stwierdził, że to spoko, że latarnik gasi zapala latarnię, ponieważ to tak jakby planeta budziła się i szła spać. Latarnik narzeka, że planeta obraca się coraz szybciej i musi, i musi wykonywać swój zawód coraz to szybciej. W czasie rozmowy latarnik ciągle gasi i zapala latarnię. Latarnik lubi odpoczywać i niestety nie mógł, bo no, no niestety cały czas zapalał, gasił latarnię, prawda? No mały książę go polubił i z żalem opuszcza planetę. Na szóstej największej planecie mieszkał geograf. Zapisywał on w księgach różne rzeczy, jakie otrzymywał od badaczy. A z racji tego, że nie było ich dużo, to geograf poprosił małego księcia, żeby ten opisał swoją planetę. Na to ten opisał swoją planetę, jednak geograf stwierdził, że no w zasadzie to beznadziejna sprawa, ponieważ nie zajmuje się tak efemerycznymi zjawiskami. Książę nie znał tego słowa, więc geograf powiedział, że oznacza to zagrożenie zniknięciem. Księciu zrobiło się bardzo przykro, bo ten uznał, że zostawił różę samą na rychły koniec. Młodzieniec trafił na ziemię. Tak trafił na pustynię w Afryce. Zdziwiło go, że nie ma tam ludzi. Spotkał węża, któremu powiedział, że na pustyni doskwiera mu samotność. Na co wąż, że nawet wśród ludzi ona doskwiera. Na pustyni mały książę spotkał kwiatek, no, który zapytał o ludzi. Powiedział, że raz widział z siedmiu lub sześciu ludzi, którzy jechali w karawanie, ale z racji, że nie mają korzeni, to już dawno odeszli. Mały książę trafił do ogrodu pełnego róż i zdziwił się, bo jego róża mówiła, że jest jedyną na świecie, a tu tyle takich róż podobnych do niej. Mały książę zrozumiał, że nie jest jakimś wielkim księciem, bo posiada tylko zwykłą różę i trzy wulkany. Zasmucił się i rozpłakał. Następnie książę spotkał lisa, który chciał zostać oswojony. Mały książę nie wiedział, o co chodzi. Lis wyjaśnił mu, że polega to na tym, by byli sobie nawzajem potrzebni. Dzięki lisowi książę zrozumiał, że róża jest mu tak naprawdę potrzebna, bo to właśnie dla niej poświęcił najwięcej czasu. I że to ona jest wyjątkowa, ponieważ jest za nią odpowiedzialny, bo to właśnie ją oswoił. Kolejną osobą, jaką spotkał mały książę, był zwrotniczy. Oboje dziwili się podróżującym bez celu ludziom i dzieciom, które jako jedyne wiedzą, czego chcą. Następnie spotkał sprzedawcę pigułek, które to powodowały, że przez tydzień nie chciało się pić i człowiek dzięki temu oszczędzał pięćdziesiąt trzy minuty tygodniowo. Było to dla księcia dziwne. Pilot naprawiał samolot już tydzień, a woda już się skończyła. Książę zaproponował, żeby poszukali studni. Na to zaczęli szukać studni. No, mały książę trochę się zmęczył i zasnął na rękach pilota. Jakiś czas później znaleźli studnię, oboje się napili, małego księcia boli fakt, że po świecie chodzą ludzie bez celu. Nie znajdują tego, czego szukają, w tym czasie mija rok, od kiedy mały książę jest na ziemi. Stęsknił się za swoją planetą, więc postanowił wrócić na miejsce, w którym spadł na ziemię. Poprosił pilota, by ten poszedł naprawić samolot i wrócił tu jutro wieczorem. No to pilot, a zarazem narrator właśnie tak zrobił. Następnego dnia wieczorem mały książę rozmawiał z jadowitym wężem, który da mu jad, by ten mógł zrzucić ciężkie ciało i wrócić na swoją planetę.
Pilota trochę to przeraziło. Narrator był smutny, że mały książę go opuszcza, jednak ten pociesza go, mówiąc, że ten będzie na zawsze jego przyjacielem. Książę nie chciał, żeby narrator widział, jak wąż go ugryzie, jednak pilot nie chciał go zostawić. Oboje poszli na miejsce ustalone przez węża i małego księcia. Wąż ugryzł księcia, który po chwili upadł na ziemię, tym samym odchodząc. Narrator naprawił swój samolot i wrócił do ludzi. Minęło sześć lat od tamtych wydarzeń. Wierzy, że książę wrócił na planetę, bo nie znalazł ciała chłopca. Często martwił się tym, że baranek zje różę małego księcia, jednak uspokajał go fakt, że mały książę bardzo ją kocha i nie pozwoli, że takie coś miało miejsce. No i na tym się, moi drodzy, kończy książka. Mam nadzieję, że streszczenie wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie lajka, subskrypcję, jakiś miły komentarz i nie wiem. I, i miłego dnia wam życzę. Buziaczki.